Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak włączyć ciemny motyw w aplikacji Gmail. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Aplikacja Gmail nie posiada funkcji, która umożliwiałaby włączenie ciemnego motywu. Może ja uruchomię teraz tą aplikację. Jak wejdziemy w ustawienia właśnie aplikacji Gmail, klikając w lewym górnym rogu ikonę trzech poziomych kresek, a następnie klikniemy w zakładkę ustawienia z tym kołem zębatym, to tutaj nigdzie nie znajdziemy funkcji, która umożliwiałaby nam włączenie trybu ciemnego właśnie w tej aplikacji. Więc aby właśnie włączyć ciemny motyw w Gmailu, musimy zminimalizować w takim razie tą aplikację w telefonie, a następnie wchodzimy w ustawienia, klikając ikonę koła zębatego. Następnie wśród zakładek szukamy zakładki o nazwie Wyświetlacz i jasność i następnie szukamy tutaj kolejnej zakładki o nazwie Tryb ciemny. U mnie jest właśnie tutaj ta zakładka. Klikamy tą zakładkę, a w zasadzie ten szary suwak na tej zakładce i dzięki temu włączyłem tryb ciemny w telefonie, w całym systemie Android. I dzięki temu teraz, że system jest przełączony na tryb ciemny, pozwala to wielu aplikacjom zaczytać właśnie te ustawienia i przełożyć to właśnie na daną aplikację. Więc teraz przy włączonym trybie ciemnym w systemie Android w całym telefonie uruchamiamy ponownie aplikację Gmail i ta aplikacja właśnie zaczytała te ustawienia odnośnie ciemnego motywu. Jak widzicie, właśnie włączył się w zasadzie ciemny motyw na Gmailu. Więc w ten sposób możecie włączyć ciemny motyw w aplikacji Gmail. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!